Masowa imigracja ma na celu osłabienie Europy.
Tak. To jest bardzo precyzyjny plan. On, proszę Państwa, zaczął się w 1989 roku, kiedy minister spraw zagranicznych Europy, Zjednoczonej Europy, Jacques Delors, przypominam, nazywał się, powiedział, że Unia Europejska wygra wojnę gospodarczą ze Stanami Zjednoczonymi. I Stany Zjednoczone się przelękły, bo ta wojna gospodarcza miała polegać na tym, że 500 milionów ludzi intelektualnie na dobrym poziomie, potencjał ogromny Europy był wtedy w 1989 roku, zacznie współpracować z Chinami, z Indiami i zagrozi parytetowi dolara na świecie. Przypominam, że dolar nie jest oparty na złocie, tylko na ropie naftowej. I zauważcie, co się stało. Ameryka przejmuje Irak, Afganistan, przejmuje Libię, przejmuje wszystkie afrykańskie złoża ropy i azjatyckie. Ma tę ropę za darmo. Pomagaliśmy im w tym hańbiącym ataku na Irak. Brak Husseina, brak Iraku to są te masy imigrantów. One mają za zadanie rozbić nasz spokój i nasze państwowości. Zobaczcie, ile się stało od wakacji, jak się zrelatywizowały pojęcia. Kiedyś, gdyby ktoś taranował granicę, to zostałby zastrzelony na tej granicy jak pies. Dzisiaj się tego nie robi, bo chodzi o was, młodzi koledzy i młode koleżanki. Odsyłam was do internetu. Możecie przeczytać w internecie doktryny, oficjalne doktryny amerykańskie. Doktrynę Brzezińskiego, doktrynę Wolfowitza, doktrynę Szczaranskiego, doktrynę Busha i tak zwany plan na nowe stulecie, czyli PNAC, w skrócie PNAC, no i TTIP, umowa o wolnym handlu atlantyckim. Jak to wszystko dojdzie do skutku, to tak jest, jakbyśmy przegrali wojnę z Ameryką. I Brzeziński pisze, trzeba wywołać wojnę z Rosją. Do tego najlepiej nadają się Polacy. I ta wojna będzie wojną między Polską, Rosją, Ukrainą, Białorusią i państwami nadbałtyckimi. Ameryka nie będzie w tej wojnie stroną. Będziemy się bili 5 lat, 10 lat, będą straty, momenty pokoju, ale ta wojna będzie po to, żeby osłabić Rosję na tyle i może rozczłonkować, żeby Rosja musiała wziąć z Ameryką sojusz przeciwko Chinom. Problem jest, czy jeszcze będziemy na tym świecie. Jak sięgniecie do historii, to zobaczycie, ile razyśmy się dali wmanewrować w nie swoje wojny i zapłaciliśmy za to straszliwą cenę, to znaczy krew. Krew. Powstanie warszawskie, te najbliższe, 250 tysięcy ludzi do piachu. Ruina totalna Polski. Ja nie odbieram bohaterstwa młodym ludziom, ale poczytajcie pamiętniki rotmistrza Pileckiego. Ci młodzi ludzie zostali ze scyzorykami, z orczykami do kilofów pognani na bunkry. Zginęli. Zginęli.
Wasz cel powinien być taki: nie dopuścić do wojny tutaj, nie dopuścić za wszelką cenę. Piłsudski powiedział Beckowi, kiedy robił mu testament: pamiętaj, nie wchodź do wojny jako pierwszy. I co zrobił Beck? Podpuszczony przez Anglików? Oni go bardzo dobrze rozpracowali. Jest też w internecie, można znaleźć po angielsku opracowania psychologiczne ministra Becka. Rozpracowali. Próżny, pusty, pyszny, pewny siebie. Przedłużyć czerwony dywan o 10 metrów, wstawić 3 orkiestry wojskowe. I co robi Beck? Beck w Anglii godzi się na wszystko. 1 września Niemcy napadają na Polskę, likwidują ją i jesteśmy w tej stanie klęski do dzisiaj. Weszliśmy do wojny jako pierwsi, wyszliśmy jako ostatni z totalną klęską. Teraz niech się Amerykanie biją z Rosjanami u siebie, nad Potomakiem na przykład, albo pod Waszyngtonem. A dlaczego nie? Bo to będzie bardzo dziwna wojna. My będziemy ginąć, ale żadna bomba na Moskwę, na Petersburg, na Waszyngton, na Boston nie upadnie. Damy miejsce komuś innemu, kto chce tutaj przyjść w tę strefę zgniotu albo w strefę złotego interesu. Bo geopolityka mówi, że to jest miejsce złotego interesu. Jeśli tutaj dojdzie jedwabny szlak, udowodnione jest, że towary chińskie idące pociągiem do Łodzi, bo jedwabny szlak ma się kończyć na Łodzi, jadą szybciej niż statek. To jak ktoś inny będzie zarządzał Polakami, bo Polaków nie będzie, to ten złoty interes XXI-wieczny, a może XXII-wieczny zgarnie pod siebie. Teraz wam zadaję pytanie, cóż to za naród? No na pewno nie my. Mam apel. Ja mam 60 parę lat, już się nażyłem. Mogę umrzeć. Ale wy, koledzy i koleżanki, życie przed wami. 10 lat waszego życia już będziecie innymi ludźmi. Nie dajcie się wepchnąć do wojny.